Здесь так красиво, я перестаю дышать, yeah. Звуки на минимум, чтобы не мешать эти облака.
Siemanko wszystkim na naszym kanale, kochani, w dzisiejszym odcinku poczęstuję was takim retro smaczkiem, mianowicie takimi oto petardkami pooh. Historia tych petard jest dość długa i skomplikowana, ale ze względu na to, że ja lubię się rozgadywać, a wy lubicie najczęściej słuchać i te magiczne komentarze, kiedy skończył pierdzielić, pójdą pewnie w ruch. Mianowicie kiedyś na początku istnienia mojego kanału miałem takie petardy. I miałem dość złe wspomnienia z tymi petardami, bo następująca czynność, jaka została wykonana po otwarciu, to pudełko się po prostu rozpadało. Następnie gips z tyłu w opakowaniach cały się wysypywał. No niestety. <clears throat> Gips cały z tyłu się wysypywał, wypadały ląty, przez co te petardy nie wyglądały zbytnio apetycznie w czasach, kiedy królowały jeszcze petardy z NWP, kiedy było naprawdę dość dużo fajnych petard. Więc te petardy zrobiły na mnie swoje pierwsze wrażenie dość słabe. Nawet później parę razy je próbowałem przetestować w jakichś wielkich testach petard, ale te petardy nam najczęściej nie wybuchały. Później jakoś te petardy zutylizowałem i w 2018 roku gdzieś na jakiejś aukcji zakupiłem właśnie jedną taką paczkę na retro wspominki do nagrania. No i tutaj muszę przyznać, że te petardy wyglądają całkiem spoko. Tego syfu tutaj jest bardzo mało, w przeciwieństwie do tego, co miałem kiedyś. Tego syfu tu jest malutko. No ale jest, jak przetrzemy, no to tam palec troszeczkę przybrudzi, nie wiem, czy będzie widać. Kiedyś to było po prostu masakrycznie, teraz jest troszeczkę lepiej. Co można no i oczywiście to pudełko magiczne, które raz jak się rozłoży, to już się nie da złożyć. Co do samych petard, w opakowaniu mamy 10 sztuk. 10 sztuk, za które trzeba było kiedyś zapłacić od 8 nawet do 14 zł. Czasami jak się trafiło jakąś fajną aukcję, można było dorwać te petardy nawet za 6 ziko. Jeśli chodzi o jakość wykonania petard, trzeba przyznać, że wyglądają dość dobrze. Taka trupia czaszka, napis POOH, a w internecie jest POOH. No tu jest przez 3O, a w internecie jest przez 2O, chyba na stronie Triplexa, jak dobrze pamiętam. Jeśli chodzi o korpus, korpus jest naprawdę bardzo gruby i masywny. I sama petarda wygląda dość fajnie, jest twardy korpus. Mamy bibułkę, która dość w miarę fajnie schodzi. Lącik króciutki, niezbyt długi, żadnej flary, żadnych dodatkowych efektów.
To jeśli chodzi na temat flary. Teraz fajna historia dotycząca kodu produktu. Mianowicie tutaj kod produktu jest TXP384A. Pod takim kodem produktu nie znalazłem żadnych petard w internecie, ale znalazłem petardy po kodzie produktu TXP384, bez końcówki A. Jak te petardy wyglądają? Tara! Mają certyfikat CE, jest 20 sztuk w opakowaniu, triplex. Mianowicie te petardy, żeby znaleźć, musiałem wpisać nazwę, nie kod produktu, tylko nazwę musiałem wpisać i wpisałem POH przez 2 O i H. I mi wyskoczyły petardy takie. Już jest zupełnie inny kod produktu. Więc zobaczcie sobie, tutaj kod produktu jest taki. Złap ostro, widzicie, taki jest kod produktu. Tak one się prezentują w miarę fajnie. Kod produktu. No i tutaj mamy instrukcję. O, w taki sposób. Instrukcja w języku polskim jest dość prosta, instrukcja w języku niemieckim jest taka bardziej skomplikowana, jak ktoś zna niemiecki, to sobie przetłumaczy. No i w języku angielskim. W języku polskim wam przeczytam, jeśli ktoś nie zwrócił uwagi, nie przeczytał. Instrukcja jest naprawdę dość prosta, prymitywna i można powiedzieć stara, bo położyć na twardej, równej powierzchni, już nie ma, że jakaś niepalna czy coś, położyć na twardej, równej powierzchni, zapalić lont. Wiecie dlaczego na równej? Żeby petarda wybuchła tak, bo jak położycie na nierównej, się przewróci gipsikiem w waszą stronę i może być kuku. Zapalić lont i oddalić się. Używać na wolnym powietrzu, czyli tak jak my na dworzu, z dala od ludzi i materiałów łatwopalnych. Z dala od ludzi. Okej, rozumiem, że mam to odpalać, ma nikogo nie być w okolicy. Okej. I z dala od materiałów łatwopalnych, czyli coś, co może się po prostu zapalić i wywołać pożar. Ale nie ma tutaj nawet słowa o tym, że petardy nie mogą odpalać dzieci, czyli osoby poniżej 18 roku życia. Nic tu takiego nie ma. Bo jeszcze kiedyś to było właśnie pod nadzorem osób dorosłych, petardy dla osób powyżej 18 roku życia, bla bla bla. Tutaj nie ma nic. Jeśli chodzi jeśli mamy to przetłumaczyć na język niemiecki, co po niemiecku piszą? Tu wam tylko tyle mogę powiedzieć, bo widzę Abben an person under 20 abworbet. Czyli przypuszczam, że petardy nie są wskazane dla, znaczy zakazane dla osób, które posiadają mniej niż 18 lat. Jeśli chodzi o język angielski, czyli skierowany na Wielką Brytanię, użyć na dworzu, do użytku tylko na dworzu. Naprawdę. Ściągnąć pomarańczową osłonę lądu. Place singling on ground fuse end remove. Czyli instrukcja w języku angielskim dotyczy wyrzutni.
Jeśli ktoś zna angielski albo macie tłumacza, proszę bardzo, przetłumaczcie sobie tutaj. To jest instrukcja dla wyrzutni. Nie wiem, co oznacza po niemiecku, chyba sobie użyję translatora. Po polsku, wiecie. I teraz najśmieszniejsze. Petardy nie wiadomo, której klasy są, czy F2, F1 czy F3. Ja przypuszczam, że są F3, bo no, według gramatury, którą możecie zobaczyć sobie tutaj, wychodzi na to, że to są dość porządne i mocne petardy. Jeśli chodzi o ten korpus, też jest dość sowicie i dobrze zrobiony. Więc przypuszczam, że to jest F3. I co teraz, jeśli chciałbym takie petardy wwieźć teraz do Niemiec? Nie wiem, jak było kiedyś, jakie Niemcy kiedyś mieli restrykcje. Teraz jest tak, że F3 u nich jest zabronione, więc jeśli tu nie mam nic napisane, która to klasa, czyli jak to potraktuję? F2, F3, F4, F1? Czy może jako samoróby? Nie mam zielonego pojęcia. Jeśli ktoś z importerów, ze sklepów ma jakąś na to wiedzę, możecie anonimowo mi napisać na fanpage'u lub w komentarzu pod tym odcinkiem. Będę wam bardzo wdzięczny, bo mnie to po prostu ciekawi. I tyle. Informacje na temat gramatury już znacie. <clears throat> Na opakowaniu nie ma nic kompletnie oprócz instrukcji obsługi. Nie będę przeciągał, bo to będzie długi odcinek. Test na wodzie, test na garnku, test na decybelomierzu i może jakąś tam malutką destrukcję zrobimy na trawce. A więc zapraszam Was, kochani, do oglądania. Krótka lekcja, jak prawidłowo odpalać pirotechnikę. Stawiamy na równym, niepalnym podłożu. Odpalamy. I tylko tyle. Shit. 123,7. Dość ciekawie. Sprawdzimy jeszcze raz. Ale pachnie siarką. Siareczką wali. Wynik w miarę zadowalający. Sprawdźmy, kochani, teraz test na wodzie. Tam jest taki garnek, w której znajduje się taka dość zielono-szara, brudna woda. I zachowam specjalnie odległość bezpieczną, żeby nie zostać ochlapany tą wodą. O dziwo pływa. Ta petarda pływała. Szok. Test petard na garnku. Powtórzymy jeszcze raz teścik. Jeszcze raz damy testa.
Patrzę na to drzewo. Może by tak odpalić pod drzewkiem? Oddalmy ten kamień, żeby ten kamień nie był... O, ładnie postawmy garnek. Pyk. Ładnie to nie było, ale dobra. O! To już poszło zdecydowanie lepiej. I teraz poszukam czegoś, co można byłoby rozwalić. Zobaczcie, kochani, na te dwie petardy. W jedną zaingerowałem. Widzicie? Gips jest ściśnięty. Co oznacza, że ten gips zbyt mocno się nie trzyma. O! Widzicie? Można gips ścisnąć. Przez co, gdyby ten gips był troszeczkę lepiej dopasowany, tak bardziej na ścisło, żeby nie szło go przepchać paluchem, dalej się już nie da, no bo jest mieszanina. Gdyby troszeczkę to lepiej było zrobione, to przypuszczam, że te petardy by waliły lepiej. A tak po prostu nie masz takiego dużego ciśnienia i ten gips szybko może niszczyć, wypychać i jest trochę petarda słabsza. No ale zobaczymy jeszcze. Sam jestem ciekaw. Co o tym sądzicie, o takiej teorii, nie? Nie wiem. Zobaczmy, mordy, czy coś ta petarda jest w stanie zrobić pustakowi. <laughs> Ale to był głupi pomysł. O kurde! To był naprawdę głupi pomysł. Dlaczego? Tutaj jest kawałek pustaka. Tu jest kawałek pustaka. Tu jest kawałek pustaka. I tutaj spadł też kawałeczek pustaczka. Troszeczkę się odróżnia, nie? Ale to był głupi pomysł. No trzeba przyznać, że petarda dupnięcie ma, ale... No to zobaczcie, no pustak ważył, nie wiem, no po kilogram może było, nie? No tutaj leżał, zobaczcie. Jak ładna dziura. Tutaj jest. To ten był wariat? Nie, chyba nie ten. Ten! O! To zobaczcie, jak to odrzuciło tego wariata stamtąd. To jednak jakaś moc w tych petardach drzemie. Czyli może to jest taki secret code, wiecie? Taki secret code, czyli jeśli wciskamy ten gips do środka, to on spowoduje, że nasza petarda... O, ten to już o, ten to się nie nadaje. O nie. O tej to nie będę brał, ale ta. Może to jest taki sekretny kod, że dzięki czemu, jak wciśniemy mocno ten gips, to spowoduje, że ta petarda dwa razy mocniej wybucha. Jest tylko jeden sposób, żeby się o tym przekonać. Więc zróbmy to, zanim przyjedzie jakiś przypałowiec. Stawiamy tutaj petardę, bierzemy garnek i sprawdźmy to, czy to faktycznie...
Troszeczkę lepiej bym powiedział. Troszeczkę lepiej. Powiem wam jedno, dobrze, że mam ochronę na obiektyw, bo właśnie z niego ściągnąłem taką fajną małą paciaję ziemi, nie? I nie wiadomo, jakby się zachowało na obiektywie, czy by nie porysowało po prostu. A tak jak jest filtr ochronny, to jest ok. Więc jeśli ktoś ma sprzęt i chce o niego dbać, to polecam coś takiego, nie? Co do petard pooh, co mogę powiedzieć na ich temat? Jeśli chodzi o szatę graficzną, pudełeczka takie niezłe. Jeśli chodzi o jakość wykonania petard, dość fajne, tylko mnie trochę ta bibuła denerwuje. Gips, sami ocencie. No ale aż tak bardzo się nie sypią, są petardy gorsze. Jeśli chodzi o te petardy w czasach NWP, na 7 z plusem zasługiwałyby. W dzisiejszych czasach to miałby nawet ocenę z 8 z plusem. No wiadomo, mamy certyfikację C, no chyba żeby ktoś tutaj dopisał emiter P1, jak najbardziej można byłoby sprzedawać o takiej samej mocy jak są teraz. Tylko troszeczkę, żeby ten gips był bardziej dopasowany. Jeśli chodzi o petardy, wielkim zdziwieniem jest to, że ta petarda pływa. Wiecie, to, że petarda jest ciężka, nie oznacza, że utonie. Wiecie dlaczego? Bo jeśli jest tam mało gipsu, jest dużo mieszaniny fotobłyskowej, to nie sprawi, że ona utonie. Co sprawia, że ona pływa? Korpus. Papierowy korpus. Papier się unosi na wodzie. Jak nasiąknie wodą, to utonie, ale tu jest dość dużo, gruby i to po prostu pływa. Zachowuje się jak kawałek drewienka. Dlatego pływają petardy ciężkie. No, chyba że byłoby tam dużo gipsu i po prostu utonęłaby. Nie chcę się jakoś tego wam tłumaczyć. Dobra, to tyle jeśli chodzi na temat tych petard. Petardy dość fajne, mocne, głośne. Nie są najgorsze, nie są najlepsze. Nie będę zabierał za sobą ostatniej petardy. Co zrobimy? Zrzut Mariana, czyli odpalamy. I do sąsiada. Za murek, nie? I strzeliło tak jak, nie wiem, tak jakby zbita szyba, taki dźwięk poszedł. Nie taki basowy, tylko taki dość ostry, cienki. I powiem wam, podczas odpalania tych petard czułem ten zapach, jaki czuło się kiedyś podczas odpalania pirotechniki NWP. Taki ni to siareczka, to one miały taki swój specyficzny zapach. Chyba nie wiem, co oni do tego lądu dodawali. Normalnie taką siareczką o poranku pachnie, dosłownie. Chociaż tu nie ma deka siarki, nie? A taką siareczką wali, taką, kurde, tego brakuje mi w dzisiejszych petardach, aż tego tak tyle nie ma. Dobra, fajne retro wspominy. Jeśli wam się petardy spodobały, zostawcie łapę w górę, znaczy ten film bardziej wam się spodobał. Wbijajcie do sklepu Pirohit, jeśli chcecie sobie zakupić pirotechnikę na Sylwestra.
Forum elitamachonego.pl, grupa na Facebooku Elita Machonego. Jeśli macie jakieś pytania, propozycje, piszcie na Machony Team. To jest fanpage na Facebooku. To było na tyle. Jak ocenicie te petardy w skali od 1 do 10 lub też napiszecie komentarz, fajne petardy, strzelałem kiedyś z nich, albo nie lubiłem tych petard z powodu takich i takich, to do wszystkich takich komentarzy postaram się przypiąć Wam serduszka. Mi osobiście te petardy tak średnio się spodobały, kiedyś po prostu mnie odrzuciły, teraz z nich trochę jak postrzelam, takie petardy nie są najgorsze, nie są najlepsze, ale wiadomo, lepsze to niż jakieś tam picolito, nie? No i w miarę bezpieczne, że nie wybuchałem za szybko, tak, tyle, bo już nie wiesz co gadać i gada, żeby dłuższy był film. Nara.
Don't say goodbye, no.